Czasami ludzie mówią w komentarzach, że jak próbuję coś, to za, że za bardzo mlaskam, że za bardzo jakoś to pokazuję i po co w ogóle pokazuję. Ja próbuję nowych smaków i powiem Wam szczerze, że ja bardzo lubię oglądać filmy, w których ktoś coś próbuje, bo ja nie mam takiej akurat możliwości spróbowania czegoś w innym kraju, na innym kontynencie i lubię obserwować, jak ktoś coś je i opisuje to. Ja próbuję, poznaję świat poprzez różne zmysły. Jednym z moich najważniejszych zmysłów jest właśnie smak i bardzo często właśnie poznaję świat poprzez spróbowanie czegoś, co mogą nie wszyscy rozumieć, i delektuję się tym, tym wszystkimi moimi jakby możliwościami, czyli muszę trochę pomlaskać, żeby wydobyć ten smak, czy sok, czy cokolwiek innego. Ważna informacja dla wszystkich, trzeba uważać na to, co się próbuje. Niestety ja nie, nie to, że jestem łakoma, tylko poznaję tak świat. Wczoraj spróbowałam owocu nerkowca, czyli orzechy nerkowca, które rosną na drzewie, i nieświadomie zupełnie zaczęłam je rozgryzać, żeby wydobyć tego właśnie orzecha. Natychmiast poczułam bardzo gorzki smak, co jest dla mnie jakby wiadomością, że to może być trucizna. I poczułam takie tutaj w kąciku ust, gdzie gryzłam, takie dziwne uczucie. Więc oczywiście jak przestałam już to rozgryzać, <laughs> zaczęłam pluć. Ślina zrobiła się z takiej gęstej, zwykłej śliny, rzadka jak woda. Dlatego wiedziałam już, że to jest na pewno trucizna i trzeba się jej jak najszybciej pozbyć, więc zaczęłam pluć. Kupiłam też wodę i sok do przepłukania ust. No ale trucizna już się aktywowała i zaczęło, cały tutaj bok ust zrobił się drętwy i w ogóle nie czułam, tak jakby przy znieczuleniu dentystycznym. No i trochę się przestraszyłam, co się stało, więc y, zaczęłam szukać w internecie, co to takiego jest. Okazuje się, że jest to taki kwas ursinol, chyba się po angielsku nazywa, e, który znajduje się również w bluszczu, w sumaku i w kilku innych roślinach, który powoduje na skórze reakcję alergiczną, bardzo ciężką, poważną, a kiedy się to zje, to właściwie trzeba skorzystać z pomocy lekarza. Więc e, mówiłam mężowi, że jak się nie obudzę, to będzie wiedział dlaczego.
Kącik ust był zdrętwiały przez dobrych kilka godzin. Yy, Dobra wiadomość jest taka, że wiem, co używać, żeby się pozbyć bólu, <laughs> ale no, przestrzegam Was przed tym, żeby próbować wszystkiego, czego się nie zna, zwłaszcza w tak egzotycznym kraju. Ja się swojej lekcji nauczyłam, będę dużo ostrożniejsza, bo na szczęście to się skończyło e, taką historią, ale niczym poważnym, e, ale mogło się skończyć dużo gorzej. Więc wszystkich przestrzegam i siebie, to jest lekcja też dla mnie, żeby tego nie robić. Odrętwienie zeszło po kilku godzinach, ale do tej pory jak piję czy coś jem, to czuję, cały czas czuję yy, taką reakcję właśnie tutaj połowa ust, takie cały czas jakby schodziło dentystyczne znieczulenie. Mam nadzieję, że kiedyś się tego pozbędę, ale jest też możliwość, że zostanie to ze mną już na zawsze, jako pamiątka.